Niedziela, szósta trzydzieści siedem, a my zbieramy się z dziewczyną na siłownię. Nie ma opierdzielania i zaczynamy dzień. No i oczywiście przed wyjściem trzeba nakarmić oczywiście kota i pieska. Zaraz damy im jeść. My już gotowi, zaspani, ale gotowi, więc ruszamy. Siódma rano, niedziela, a my z Olą śmigamy właśnie na siłownię zrobić kolejny trening. Na ulicach nikogo nie ma, jak to w niedzielę o siódmej rano. Mam nadzieję, że na siłowni będzie równie mało osób, co na ulicach. Auto trochę oszronione. O, w nocy było troszeczkę zimno. Dobra, my już jesteśmy po treningu. Godzina treningu, lecimy do domu wykąpać się i wyspać. Na holenderskiej siłowni nawet ręczniki, kłódki w automacie, napoje, wszystko macie. Tutaj odżyweczki, jakieś białeczka, wszystko jest. Przychodziliśmy, było ciemno, a wychodzimy i zobaczcie, jakie ładne słoneczko nas wita. Dzisiaj ma być jeszcze ładniejsza pogoda niż wczoraj, a to nam jak najbardziej odpowiada. Dobra, więc trening skończony. Jest jeszcze trochę chłodno, ale to nic. My jedziemy do domu, wziąć prysznic, zjeść śniadanko i jeszcze się przespać z godzinkę, bo kto wie, czy jeszcze wieczorem nie wpadniemy na siłownię. Dobra, my już jesteśmy pod domem. Siłownia zaliczona. Tak jak wspominałem, idziemy coś zjeść. I teraz chwila na relaks. Czas dla nas. Ja będę montował kolejne odcinki. A Was zapraszam oczywiście do subskrybowania mojego kanału. Jeżeli chcecie być na bieżąco, subskrybujcie, zostawiajcie komentarze oraz łapki w górę, jeżeli materiał Wam się podoba. Zjedliśmy śniadanko i teraz czas na chwilę leżakowania. Kuki też mówi, że dzisiaj trzeba dużo leżakować, ponieważ jest niedziela. O, dopiero wstaliśmy, jest godzina trzynasta trzydzieści, ale pospaliśmy sobie. A na Polsacie lecą fajne bajeczki od epoki lodowcowej po Gdzie jest Dory. Dla wszystkich zainteresowanych zawsze można sobie w niedzielę odpalić Polsat i takie bajeczki polskie pooglądać.
Dobra, a więc wstaliśmy w końcu z łóżka. Ja idę do sklepu pieszo po małe zakupy. Wziąłem plecaczek ze sobą. No i jako że jest ładna pogoda, to taki spacer jest jak najbardziej wskazany. A te ujęcie nagrywam z gimbala, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Troszeczkę wieje wiaterek. Zobaczymy, czy gimbal będzie śledził moją twarz, tak jak to było napisane w ustawieniach. Jak na razie widzę, że jest całkiem ok. Czasami mogę mieć lekkiego zeza, bo muszę spoglądać też w kamerkę, ale myślę, że jest całkiem ok. Plecaczek jest zarzucony, a ja idę akurat przy parku ze zwierzakami, który mogliście zobaczyć w poprzednich odcinkach, więc na pewno jakieś ujęcia zwierzaków też się pojawią. Mam nadzieję, że mnie dobrze będzie widać, mimo tego słońca, które jest za mną. Mam nadzieję, że nie będzie to za bardzo przebijało. A propos siłowni, na którą chodzimy już od dwóch dni z Olą, to Ola mnie na nią wyciągnęła. Ola ma taki właśnie ostatnio zapał do siłowni, do tego, żeby coś zmienić w swoim życiu. A jako że jestem jej chłopakiem, no muszę jej w tym towarzyszyć. Chociaż powiem wam, że bardzo mi się spodobała ta siłownia i na pewno któregoś dnia wleci taki konkretny vlog z samej siłowni. Panowie, taka przypominajka dla was. Pamiętajcie, że jutro są walentynki i żeby nie zapomnieć o waszych kobietach, bo będzie hałas w domu, a tego zapewne żaden z was nie chce.
O tym chyba jeszcze nie wspominałem na wcześniejszych odcinkach. W tym kościele w każdą środę o godzinie dziewiętnastej bądź osiemnastej, tutaj przy głównej bramie zawsze są wydawane posiłki dla potrzebujących, więc to jest też bardzo fajna i sympatyczna, a przede wszystkim ludzka inicjatywa. A tutaj nawet macie informację, w środę o godzinie osiemnastej wydawane są posiłki. Tutaj w rogu za mną jest kościół, o którym przed chwilą mówiłem, więc posiłki są tam wydawane w środę o godzinie osiemnastej dla wszystkich potrzebujących tutaj z miasta i okolic. Jest to bardzo fajna, taka ludzka inicjatywa. E, fajnie, że ktoś myśli o tych ludziach, którym się, wiecie, nie ułożyło w życiu. Ja coś takiego bardzo szanuję i jak najbardziej popieram. Więc to są właśnie moje podróże, a ja oczywiście zapraszam na nasze Instagramy, które pojawią się w dolnym rogu ekranu. Wbijajcie tam, obserwujcie nas, jak macie jakieś pytania, to śmiało również możecie tam zadać. A propos jeszcze tego challenge'u, który sobie wymyśliłem, czyli vlogowanie przez e, cały tydzień. Powiem Wam, że naprawdę będzie to dosyć ciężkim wyzwaniem dla mnie, ponieważ e, no jak wiecie, jak każdy chodzę do pracy. Niestety YouTube nie daje mi pieniędzy na utrzymanie się. Może z czasem to się zmieni. No ale jak na razie chodzę do pracy. No i wiecie, e, pracuję do piętnastej, teraz mam poranną zmianę. W domu jestem około szesnastej trzydzieści. Zanim się wykąpię, zjem, ogarnę, nakręcę dla Was vloga i go jeszcze zmontuję i wrzucę do neta. Może troszeczkę czasu minąć, ale myślę, że damy radę.
Ja już zrobiłem zakupy, co prawda w jednym sklepie, ale Ola zadzwoniła do mnie, żebym jeszcze wszedł do naszego słynnego sklepu w kościele i tam zrobił małe zakupy, kupił jakieś napoje, coś takiego, więc zaraz musimy się udać do kościoła. Zapomniałem maseczki, robimy to na nielegalu. Dobra, udało się zrobić zakupy w kościele bez maseczki, której zapomniałem. Wszystko na tak zwanym nielegalu, ale udało się i nikt nie miał większych problemów, więc lecimy do domu. A ja z tego miejsca oczywiście zapraszam na nasze Instagramy oraz do subskrybowania. I lecimy do domu powoli, pomalutku, spacerkiem. Pogoda jest naprawdę dzisiaj wyśmienita i oby taka już została na dalszą część dnia, bo naprawdę nie wiem jak wy, ale przynajmniej ja uwielbiam, jak jest słoneczko. Uwielbiam taką pogodę, gdzie można wygrzać trochę swoje stare kości. A z tego miejsca chciałbym pozdrowić e, kanał Gotowanie w N L, Chameleon O G oraz Spinky Holland. Robicie dobrą robotę, róbcie to dalej, ponieważ dobrze wam to wychodzi. Pozdrówki. Tak sobie pomyślałem, że w tym miesiącu już raczej nie, ale w następnym można by było spotkać się z chłopakami z kanału Spinky Holland bądź Gotowanie w N L albo z Chameleonem O G, wymienić się doświadczeniami, sugestiami, propozycjami i zrobić sobie taki youtuberowy meeting. Dawajcie znać, co o tym myślicie w komentarzach, a na pewno coś takiego zmajstrujemy. Ja już jestem w domu. Kuki dostał przysmaczka do pochrupania. Bardzo je lubi. Miętowe Dentasticksy, żeby oddech był świeży. Dobry, co? Oczywiście. No i dobra, my już jesteśmy po obiedzie. Zjedliśmy, popiliśmy sobie. Wyszliśmy teraz z psem na wybieg, a resztę dnia spędzimy sobie chillując, oglądając Netflixa i wylegując się w łóżku pewnie. Więc jeżeli podobał Wam się ten materiał, zapraszam do subskrypcji oraz śledzenia mojego kanału na bieżąco, bo codziennie, przypominam, będą pojawiały się vlogi.
Kuki już po wybiegu, zmęczony i wybiegany, a więc spacer jak najbardziej na plus. A my teraz zawijamy do domu i będziemy oglądać sobie standardowo jakieś fajne seriale na Netflixie. A Was zapraszam jutro o godzinie dwudziestej na mój kanał, ponieważ pojawi się tam nowy vlog. A tymczasem do usłyszenia i na razie.